Sytuację pandemiczną o taką modlitwę za mnie do Ducha Świętego, aby, aby całe to świadectwo i było na większą chwałę Bożą i ku waszemu pożytkowi. Więc poproszę takie wyciszenie i w kilku słowach poproszę o wsparcie. Prosimy Cię, Duchu Święty, przez niepokalane serce Maryi, przyjdź ze swoimi darami. Prosimy, aby to spotkanie było na Twoją większą chwałę i ku pożytkowi dusz. Otwieraj nasze serca, prowadź. Ty wiesz, czego każdy z nas potrzebuje. Prosimy, abyśmy byli narzędziami w Twoich dłoniach. Święty Ignacy z Lojoli, módl się za nami. Tak, temat miłości, wiary i modlitwy. Może zacznę od tego, jak nie, nie jestem mistrzynią, jeśli chodzi o metody modlitwy, ale powiem po prostu, jak Pan Bóg działał w moim życiu, bo o to chodzi, że chciałam, żebyśmy spojrzeli na relację z Panem Bogiem jak na po prostu drogę z Nim, z przyjacielem, z drugą osobą, kimś, kto nam towarzyszy, nie tylko, nie tyle od strony techniki, która jakby w kursie fermentacji będzie i różne metody, ale po prostu na spotkanie z bliską osobą, z osobą, którą się zawiera relację, z którą się buduje, w której relacji są wzloty, upadki, dramaty i wszelkie takie, tak jak w telenowelach. Yy, tak, zacznę od tego, że yy, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że pochodziłam z wierzącej rodziny. Mogę powiedzieć, że moi rodzice nie mają ślubu kościelnego, ale wiem, że Pan Bóg zawsze był w moim życiu obecny i do wszystkich sakramentów yy, podchodziłam. Taki przełom zdarzył się w sumie końcówka gimnazjum, liceum, kiedy Pan Bóg wzbudził ogromne pragnienie w moim sercu wspólnoty i wyspowiadania się. Wcześniej moja wiara była tak od niedzieli, co którejś do co którejś niedzieli. Ale to był taki moment, kiedy właśnie przystąpiłam do spowiedzi i usłyszałam wtedy takie słowa: za chmurami zawsze jest słońce. I teraz to brzmi jak takie Paulo Coelho, ale tak, wtedy to było coś, co po prostu otworzyło mi oczy na, na całą sytuację. To był taki moment, kiedy Pan Bóg włożył mnie jeszcze raz po prostu we wspólnotę, jednocześnie w kierownika duchowego i po prostu sam się całkowicie wszystkim zajął, bo działał po prostu przez pragnienia. Po tej adoracji i spowiedzi, w sumie wtedy już ówczesny duszpasterz wyszedł, no i że byłam nową osobą, to się przedstawił. Ja podam swoje imię i nagle mówi: prawdziwe oblicze. Ja wtedy zamarłam, bo nie wiedziałam zupełnie, o co mu chodzi. On to powtórzył jeszcze raz. Ja spojrzałam na niego zdziwiona, ale wytłumaczył mi, co znaczy moje imię. Że to właśnie znaczy prawdziwe oblicze Jezusa Chrystusa. A ja do tamtej pory myślałam, że moje imię to znaczy niosąca zwycięstwo. I to dla mnie był taki moment, tak troszkę jak u Piotra, nadania drugiego imienia, tego prawdziwego odkopania, naprawdę kwintesencji.
tego imienia i też to imię jakby, Pan Bóg przez to imię prowadzi cały czas mnie i widzę to bardzo mocno, że, że bierze to na serio, bardzo na serio. Więc to był taki czas y, uczenia się życia we wspólnocie, bycia blisko Niego, y, poznawania, takie początki po prostu przyjaźni, relacji. Y, też taki przełom w sumie kolejny zaczął się tak końcówka liceum, początek studiów, kiedy to był taki moment w sumie, w sumie te wakacje kryzysowe, bo trzeba wybrać studia, kierunek studiów, co dalej, jak to wszystko się potoczy. W międzyczasie w moim pragnieniu pojawi-, w moim sercu pojawiły się pragnienia bliższej relacji z Panem Bogiem, czy różne dni skupienia. Podczas jednego z tych dni miałam możliwość osobistej adoracji i wtedy to właśnie Pan Bóg przyszedł po prostu z ogromną, ogromną miłością do mojego serca, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłam. I właśnie ta miłość całkowicie odwróciła moje życie. Spowodowała, że w sumie nic, co do tej pory było takim top one, to wszystko jakby straciło blask. To po prostu nie było tym, tylko On się wtedy liczył. I to był taki początek drogi rozeznawania, pójścia do zakonu na trzy lata. Tak, taki był fragment drogi, ale zanim to nastąpiło, już miałam wybrany zakon, ale jednak było coś ze Stolicą Apostolską w tym zakonie, więc poszłam na pierwszy rok studiów. To była jedna wielka wojenka. Tak. Ile razy ja rzucałam studia, to sobie nie wyobrażacie. W ciągu tygodnia, podczas kilku zajęć, po kilka razy. Na przerwach mówiłam mu, Boże, nie ma opcji. Ja nie będę dalej studiować. To nie jest to, ja tego nie chcę. Dajesz pragnienia, nie, nie dajesz realizacji, co to ma być? No nie jest to wzór ułożonej, prawdziwej modlitwy z Panem Bogiem, ale taka ona była. I myślę, że to była jedna z prawdziwszych modlitw. Kiedy też to był czas trudów i takiego oczyszczenia, kiedy to wszystko gdzieś tam w środku gniotło i nie byłam na swoim miejscu i to było takie, tak jak człowiek, który ciągnie jakby to ciasto, które właśnie fermentuje, czy się rodzi do nowego. Tak, ale w końcu właśnie nadszedł ten moment, gdzie na ten czas rozeznałam, że to jest moje miejsce i wstąpiłam. Był to właśnie też taki czas też poznawania Pana Boga, zakochiwania się jeszcze bardziej w Nim. Taki, można powiedzieć, miesiąc miodowy. Tak, taki czas naszego, powiedzmy, narzeczeństwa, w cudzysłowie. Ale nie obeszło się też bez trudów. Był to też taki czas, kiedy już pod koniec był trudny czas, dużo różnych rzeczy się trudnych wy-, wydarzyło, czy nawet w formacji i był to moment, kiedy ja nie chciałam, chciałam po prostu tam zostać, ale Pan Bóg, widząc, jak bardzo, yy, znaczy widział, co się dzieje w moim sercu i On sam mnie stamtąd wyciągnął. I to było niesamowite też jego, jego działanie, kiedy wbrew wszelkim poprawnym metodom rozeznawania duchowego, yy, jednego dnia po prostu mieliśmy dzień skupienia i po prostu aż mnie tak było mi źle, że wyrzucało mnie aż z kaplicy. I w tym momencie właśnie poszłam w pole słoneczników po całym dniu i mówię, Boże, no musimy pogadać, <laughs> tak już, tak szczerze, szczerze. No to odczytuję tak, że to nie jest ten czas, że nie jest ten moment, żeby złożyć śluby.
Co znaczy, że to jest czas po prostu wystąpienia. Inaczej nie jestem w stanie tego odczytać. W tym momencie On przyszedł ze swoją miłością, pokojem, czułością, takim balsamem na duszę, który mówił i o to mi chodziło. Przez cały ten rok o to mi chodziło. Ale nie mógł się przebić przez, przez moje serce. Bo widział też, że wtedy jakby zaczynała się we mnie też choroba. Po wystąpieniu jakby zdiagnozowali u mnie reakcję depresyjną i kryzys tożsamości, z którego się zbierałam przez półtora roku. Był też taki, naprawdę taki czas ciemności dla mnie, kiedy ta modlitwa, jedyne co było mi stać, to było po prostu bycie. Bycie z Nim. To była jedyna, jedyna forma modlitwy. Do tego stopnia gdzieś, że nawet każda Eucharystia to był po prostu fizyczny ból serca, bo czułam, że mimo, że było ten moment rozeznania, to czułam po prostu, że ja Boga zawiodłam. Że mogłam zawieść ludzi, ale że zawiodłam samego Boga. I to było fałszywe oczywiście, ale wtedy tego nie wiedziałam, więc, yy, więc tak, był, był ten trud. Ale jedno, co gdzieś tam przebłyskiwało mi w sercu, że trzymaj się po prostu Jego. Że możesz tego nie rozumieć, możesz nie wiedzieć, co się dzieje w twoim życiu, jak wielka jest ta burza. Możesz nigdy tego nie zrozumieć, ale po prostu trzymaj się Jezusa. On przez to wszystko przeprowadzi. I tak się też stało. Po półtora roku, kiedy wszystko się uspokoiło, zaczął pokazywać dalej. Aż po zrozumienie niektórych rzeczy, potem po ogromną wdzięczność. Pokazał, ile, ile dobra wyciągnął z tego, co było tak strasznie trudne, jak bardzo mnie ukształtował, do tego momentu, że po prostu byłam mu wdzięczna za każdą sekundę tego trudu. Że gdyby nie to, tyle dobra i ta cała sytuacja by się tak nie potoczyła. I to było właśnie niesamowite, że tylko On jest w stanie tego dokonać. Z tego, co jest dla nas obecnie piekłem, czymś, co nas po prostu zabija, On wchodzi w to i nas zradza na nowo. I to jest Jego miłość. Nie zawsze ta miłość jest właśnie emocjonalna, że my to czujemy. Czasami to właśnie jest w wydarzeniach, które widzimy po czasie. W tym momencie, kiedy jest burza, on nie ma czasu usiąść i słuchaj, musisz zrobić to, to i to, teraz pójdziemy tu i tu. Nie ma, nie ma przestrzeni na to. Po prostu nas ratuje. Dopiero po czasie nam usiądzie i wytłumaczy, że no słuchaj, no wiesz, zobacz, to było po to, a to było po to, żebyś sobie nie zrobiła większej krzywdy. A w tym momencie, kiedy ty myślałeś, że dokonujesz złego wyboru, bo nie wiedziałeś, co zrobić, to ja tak jednak zrobiłem, że jednak ten kierunek studiów był idealny dla ciebie i, i pomógł ci już startować dalej. Więc tak, to, to jest jego dzieło, że udało mi się skończyć architekturę krajobrazu w tym trudnym czasie. To jest jego dzieło. W momencie, kiedy myślałam, że to się nie uda, on wylał pragnienie, idziemy dalej. Realizujemy dalej pragnienia, idziemy na architekturę. Myślę sobie, Boże, chyba zwariowałeś. <laughs> No ile można, ile można studiować w tym wieku? Jemu to nie przeszkadzało. Najważniejsze było to, żeby, żeby iść i żebym była szczęśliwa. Też niesamowite jest to, Co potem się zadziało, w jaki sposób moje myślenie pod tytułem, że teraz moje życie to będzie taki plan B, że już nic dobrego się nie wydarzy, no bo nie może się wydarzyć, bo zawaliłam, nie? Że trzeba po prostu jakoś dociułać do końca tego życia i liczyć, że może coś jeszcze będzie okej. Oczywiście to w ogóle jest absurd, jak się to mówi, ale ja naprawdę wtedy tak myślałam. I co, jak, jak, a jak on z tego wybrnął ze mną? Na portalu randkowym poznałam mojego serdecznego przyjaciela, który okazało się, że jest z Odnowy, z Warszawy. I tam też Pan Bóg skierował moje kroki. Przy okazji spotkania jednych właśnie rekolekcji różnych wspólnot Odnowy właśnie w Duchu Świętym spod Warszawy, mieliśmy się po prostu też poznać i spotkać. My zostaliśmy przyjaciółmi, a ja zaczęłam tam przyjeżdżać co roku. Spotkania były kilka razy w roku. I tam podczas właśnie modlitwy wstawienniczej Pan Bóg zaczął przemieniać moje życie. Posłużę się tutaj Pismem Świętym, bo to właśnie był fragment dialogu z Nim, w jaki sposób do mnie mówił. Podczas jednej z modlitw otrzymałam takie słowa. Zaznaczam, że to moment, kiedy czułam, że moje życie jest po prostu przegrane, nie? Że po prostu jakoś trzeba dociułać. Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale moja miłość nie odstąpi od Ciebie. I moje przymierze pokoju się nie zachwieje, mówi Pan, który obdarza Cię miłością. O biedna, smagana wichrami, niepocieszona. Oto ja osadzę Twoje kamienie węgielne na diamentach i Twoje fundamenty na szafirach. Blanki Twoich baszt wykonam z rubinów, a Twoje bramy z kryształów. Wszystkie Twoje mury graniczne z drogich kamieni. Wszystkie Twoje dzieci będą uczniami Pana. Ten fragment jest dłuższy, ale to był fragment, który po prostu zrewolucjonizował moje życie i myślenie o całej sytuacji, że kiedy czułam się przegrana, Bóg mówił, nie, jesteś wybrana. Kiedy czułam się niekochana, mówi mi, nie, jesteś umiłowana. Kiedy czułam po prostu, że nie mam, nie mam nic, On mówi, jesteś obdarowana. I to jest właśnie Jego miłość w taki sposób. Kiedy myślisz, że jesteś nikim, On przychodzi do ciebie i mówi, że jesteś Jego najpiękniejszą perłą. Kolejne cytaty, kiedy czułam, że wielokrotnie zawaliłam, gdzieś próbowałam szlifować tą drogę z Nim, ale gdzieś potykałam się. To Bóg, który przychodzi ze słowami, idzie się skajany do Niego, a On na przykład wybiera sobie pieśń nad pieśniami, żeby przez rok właśnie z tej pieśni nad pieśniami mówić do mnie słowami: wstań, przyjaciółka moja, moja śliczna, i przyjdź. Gołąbko moja wtulona w skalną szczelinę, schowana w górskich przepaściach. Pozwól mi zobaczyć Twą twarz, daj mi usłyszeć Twój głos, bo Twój głos jest miły, a Twoja twarz jest śliczna.
Tak, kiedy, kiedy myślałam, że nie potrafię Go zupełnie kochać i mówiłam Mu to otwarcie, że nie umiem, że wszystko we mnie przeczy tej miłości. On mówi do mnie: oczarowałaś mnie, moja siostro oblubienico. Oczarowałaś mnie jednym Twym spojrzeniem, jednym klejnotem Twego naszyjnika. Jakże piękne jest Twoje kochanie, siostro ma oblubienico. Twoje kochanie jest lepsze niż wino, zapach Twoich olejków przewyższa wszelkie wonności. Więc to jest, to jest Pan Bóg cały, kiedy człowiek przychodzi do Niego i wie, że po prostu zawalił, realnie pozawalał. On na to nie patrzy, On po prostu zapewnia swojej miłości i to nie jest tak, że to się wydarzyło w moim życiu i to jest tylko w moim. To się wydarza w życiu każdego z nas, ale do każdego z nas ma zupełnie inną drogę. Zna mnie i wie, że najmocniej do mnie właśnie przemawia przez adorację, przez Słowo Boże, Eucharystię, przez bliskość, przez to, że jest i zapewnia o swojej miłości do innej osoby z was, przez właśnie wydarzenia, bo wie, że potrzebujecie doświadczyć Go w wydarzeniach i w tym jest Jego miłość. Też Jego miłość to okazuje się w najróżniejszy sposób. Nie jest też cały czas tak samo przez całe życie. Może być moment, że potrzebujecie ciszy, z drugiej strony potrzebujecie akcji. To wszystko się po prostu przenika. E, tak, i to jest właśnie, tak widzę, że to jest taka droga, droga Piotrowa. Potem też był trudny czas pandemii, gdzie czułam właśnie taki Piotr, który zapewniał: Boże, ja za Ciebie życie oddam, a przyszły trudy, lęki i, i strach, ogromny strach. Yy, I gdzieś taki moment stanięcia w prawdzie, Boże, że jestem słaba, po prostu jestem słaba i jedyna moja modlitwa może wyglądać tak, a nie inaczej, że nie stać mnie na większą, na lepszą formę modlitwy w moich oczach. Yy, ale to rodziło pokorę, ogromną pokorę. Wszelkie trudy czy zmagania, kiedy, kiedy lęk był silniejszy, to on przychodził z tym, mówił, poradzimy sobie. Nie ułatwiał zadania na zasadzie, że cudownie wszystko się rozwiązywało, czy sytuacje na studiach nagle cudownie wszystko się ułożyło, ale błogosławił, otwierał wszelkie drzwi na mojej ścieżce. Kiedy zapraszałam go do tego, to z każdym wykładowcą udało się dogadać. Dzisiaj też właśnie dzwoniłam do ojca, mówiłam, że mogę mieć opóźnienie, bo konsultacje nagle się cudownie przeniosły z szesnastej na dziewiętnastą. E, I tak, i myślałam sobie, jak to ogarnąć. Udało się wszystko, udało się pół godziny szybciej. E, miałam jeszcze zapas czasu, żeby na spokojnie dojechać, więc e, tak, to jest to, jak się jemu zawierzy. E, I co jest najtrudniejsze w sumie tak w tym momencie dla mnie, to odpowiedzieć na to pytanie Jezusa. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli oni? E, I pierwsza ta odpowiedź właśnie była taka, że oczywiście, Panie Jezu, tak, sto procent idę za Tobą.
I taki był początek tej drogi, kiedy Bóg zadał drugie pytanie: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? No właśnie wtedy w moim życiu właśnie nadchodził taki moment zastanowienia, czy ja na pewno Pana Boga tak miłuję, czy mogę być tak, tak w stu procentach pewna samej siebie, czy tą pewność mam pokładać w sobie i czy w ogóle, czy to w ogóle tak powinno być. Potem właśnie moment zaparcia się całkowity różnych upadków, wzlotów i ostatnie pytanie Pana Jezusa, czy kochasz mnie? Kiedy On schodzi do tego mojego poziomu miłości. I powiem, że nawet to chodziło za mną od kilku miesięcy, że ciężko mi powiedzieć, Panie Jezu, tak, ja Cię kocham, kiedy widzę, jak moje życie często temu przeczy. Mimo wszelkich starań widzę, że po prostu są wydarzenia, które zaprzeczają temu. Postawy, zachowania. Myślę, że jak w życiu każdego. I właśnie nie bez trwogi mogę powiedzieć, Panie, tak, ja Cię kocham, chociaż nie umiem Cię kochać. Może ta miłość często jest takim bardziej, bardzo ludzka, bardzo interesowna, ale jest pewne, że bez Niego nie możemy żyć i, i to jest najważniejsze. Więc żebyśmy nie bali się powiedzieć po prostu o tym, że, że jak bardzo Go kochamy. Jeszcze na koniec powiem taką w sumie anegdotkę z jednego spotkań właśnie w Magdalence pod Warszawą. E, takich psikusów Pana Boga a propos imienia, jak bardzo bierze to na poważnie. E, Był wystawiony Święty Sakrament, była modlitwa uwielbienia, później jakby ksiądz podchodził do każdej osoby i jakby była indywidualna modlitwa. I księdza nad tą osobą w sumie nasza, że mogliśmy przybliżyć się do y, monstrancji, dotknąć Pana Jezusa, gdzieś po prostu chwila osobistej rozmowy w bliskości. E, wiadomo, że ludzie, Duch Święty różnie poruszał nasze serca, od łez, płaczu, po radość. W momencie właśnie y, przy mnie stanął y, ojciec i pyta się, czy może ktoś ma chusteczkę, żeby po prostu otrzeć monstrancję. Odruchowo wzięłam, przetarłam, oczywiście z wielkim przejęciem. E, I w tym momencie taki głos w sercu, y, co zrobiłaś? A ja no, no otarłam, otarłam monstrancję. A jak masz na imię? A mówię, no i wtedy po prostu oczy mi się otworzyły, było takie, o Boże, <laughs> aleś mnie wkopał. <laughs> Że tak, to był taki moment, kiedy Jezus y, pozwolił sobie otrzeć twarz. To było też bardzo niesamowite przeżycie. Teraz mówię może z taką łatwością o tym, ale po prostu siedziałam sparaliżowana przez kilka godzin i później na osobistej adoracji to no, nie przeszło tak bez, bez echa, że tak, że robi wielkie, wielkie cuda w naszym życiu i nie bójmy się za nim iść, nawet jeśli się okaże, że nasza droga jest bardziej zawiła i że jednak powołanie zakonne to nie to, jednak powołanie do małżeństwa, a potem się okazuje, że no jednak nie jest tak łatwo, jakby się myślało i że to jeszcze trochę pracy przed nami, to, to warto iść tą drogą, bo, bo warto iść z Nim.
Więc mam nadzieję, że, że każdy z was znalazł coś dla siebie. Mam nadzieję, że herezji nie było. Tutaj do ojca pytanie. Nie było herezji, okej. Okay. Zażaleń nie przyjmuję, więc to, to wiedzieli, na co się piszą. <laughs> Więc tym wszystkim chwała Panu i oddaję głos do studia.